Historycy i politycy od lat spierają się, czy Powstanie Warszawskie było potrzebne, czy był to zryw nieprzygotowanych do walki harcerzy kierowanych przez niedouczone dowództwo, czy był to zryw największych bohaterów, jakich nosiła ta ziemia, pełnych nadziei na wolność.
Może w ogóle się nie trzeba było w 1939 roku bronić, bo przecież też byliśmy słabsi, ulegliśmy potężnej przewadze. Może nie trzeba było na Westerplatte się bronić, trzeba było się od razu poddać. To są dla mnie, przepraszam, to słowo może kogoś obrazić, idiotyczne rozważania. Po prostu ludzie w Warszawie ginęli każdego dnia. W łapankach, w rozstrzeliwaniach, byli wywożeni do Palmir. Ginęli i chcieli wreszcie się poczuć wolni. Gdyby powstanie nie wybuchło zainicjowane przez dowództwo Armii Krajowej, ludzie sami by coś zrobili. Po prostu taka była sytuacja. Wiedzieli, że front się zbliża, że Niemcy są już osłabieni i to, że Sowieci wtedy zatrzymali się na linii Wisły, to było po prostu, nikt tego się nie spodziewał. Mało tego, przecież zrzuty, które były dla powstańców przesyłane, nie mogły po wykonaniu tych swoich zadań lądować na sowieckich lotniskach, musiały wracać do Włoszech. Czyli to była po prostu wręcz zbrodnia na tych powstańcach. Wystarczyło im pomóc. Był to przecież ogromny przyczółek. I tu chodziło przede wszystkim o polityczne względy późniejsze.
Powstanie trwało 63 dni. Pierwszy tydzień to euforia, przewaga powstańców nad Niemcami. Później do walki włączyły się wyspecjalizowane w mordowaniu, wypoczęte i świetnie uzbrojone oddziały Waffen-SS i zaczęła się rzeź. Hitler wydał rozkaz, że z Warszawy ma nie zostać nic, kamień na kamieniu, a wszyscy jej mieszkańcy mają zostać wymordowani, jako przykład dla całej Europy.
Naród, który ginie, który jest mordowany wszędzie, dowódcy wiedzieli, jaki jest nastrój społeczny, jakie jest nastawienie, zwłaszcza młodych ludzi. Wydaje mi się, że gdyby oni tego powstania nie wzniesili, ludzie sami poszliby walczyć, bo przecież zanim doszło do tego bezpośredniego wystąpienia zbrojnego, wcześniej dokonywano różnego rodzaju sabotaży, akcji, które też się kończyły represjami. Brano zakładników, których bezlitośnie rozstrzeliwano. Także ja wiem, że z punktu widzenia dzisiejszego, gdzie się siedzi wygodnie w fotelach, historycy ćmiąc fajki bądź tam jakieś papierosy, tutaj snują różnego rodzaju dywagacje. Wtedy była wojna. Śmierć groziła każdej chwili.
Nie pomogli alianci, nie pomogła Armia Czerwona stojąca po drugiej stronie Wisły. Patrzyli, jak mordowane jest miasto i nad tym powinni rozprawiać politycy i historycy. Dlaczego nikt nie pomógł?
To, że nas zawiedli alianci najpierw, później znowu, a może bardziej powiedzmy Francja i Anglia, to jest tak, jakby ktoś powiedział, jakbym się miał przewrócić, to bym się położył, prawda? Nikt nie wiedział, czy oni wypełnią swoje zobowiązania, czy nie. Poza tym, tak jak mówiłem, Starali się pomagać poprzez zrzuty, a jeśli chodzi o samych dowódców, Bór-Komorowski nie był jakimś nowicjuszem, jeżeli chodzi o walkę. To byli ludzie, którzy mieli doświadczenia też z I wojny światowej, z wojny polsko-bolszewickiej. Być może nie na taką skalę. Nikt się nie spodziewał tak straszliwie zbrodniczego postępowania, jak zaprezentowali Niemcy. Zresztą nie tylko Niemcy, bo tam przecież była Rona, ta ruska oswobodzicielna armia, byli jeszcze inni Kałmucy, którzy się wysługiwali. Oni byli najbardziej okrutni, własowcy. Może dzisiaj się czasami pojawiają takie artykuły, które mówią, że ci żołnierze z tych formacji innych, oni byli mniej zaangażowani. Niestety te zbrodnie popełniane przez nich były straszliwe. Tam mordowano ludzi na różne sposoby.
W powstaniu zginęło ponad 20 tysięcy powstańców i blisko 200 tysięcy cywilów. Tysiące zaginionych i rannych. Już chyba nikt nie doliczy się prawdziwej liczby ofiar.